Super.
Nie! Bagieta, Pago!
Jest pow, masz to, masz to, masz to, Nie no kurwa!
Uratowałem, łatwo tam, kurwa!
Piłką.
Złota bramka! Au! Boss zakręcony!
Zrobił!
Arrarara.
Cześć Bynie! Wraz z ekipą oraz stroną Keydrop zorganizowaliśmy świąteczny konkurs na M9 Bayonet Lore oraz 14 innych kos. Śledź wszystkie kanały oraz wykonuj zadania, aby zdobyć główną nagrodę. Po więcej informacji zapraszam Was do opisu. Powodzenia! Case Drop EU, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, Blik, SMS lub przelew. Link w opisie. Polecam.
Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. To musi być
O, skuma się?
Jo pierdolę! Ale ja nie trzymałem tego tak mocno, to jest wszystko zlagowane, no. Ja puszczam... Nie, zaraz coś...
Ja pierdolę.
Co to było, kurwa?
I okno.
Super.
Jak?
Gdzie?
Okno, a lewo.
Nie!
Brawo.
Nie. Fajnie, musiał.
Jedziemy z nimi.
Nie, bo ja już mi psycha usiadła, jak Izak mi mówi, żebym tak mi powiedział, no. Zobacz, jak mi się ręce telepały, co ja zrobiłem.
Ty mówiłeś wcześniej, że mnie ruchasz, więc jakby...
No ale to jest ruchanie z miłością, no a to...
No mi codziennie to Pago pisze na Messengerze.
No nie wiem, mnie aż parzy.
Że mnie rucha.
A ty po...
<laughs> Ja aż parzy. <laughs> Nie, kurwa. Oła! Bramka, panowie.
Nie, no to się, słuchajcie, to jest dopiero pierwszy meczek, to nie ma co się w ogóle
No to było suby.
Tak, kurde, suby.
Pągowski.
To już osób od razu. Nie gadaj, że bramka.
Nie, no nie gadaj.
No to jest hit, co się dzieje w tym meczu.
No kurde!
Mateuszek! Strzela brameczkę, pozdrawiam przeciwników!
Jak Mateusz?
Mateo nawet...
Ale do natury.
Pa, lecisz, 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 dusisz, dusisz.
Ej, kurwa jebana, rozjebie coś zaraz! Kurwa!
Ale w ogóle jak nam zawodników odpuściło.
Kurwo jebana gra, jak ci klikam, no! Do chuja pana!
Ej, więcej punktów od Izaka masz, zobacz.
<laughs> Powierzył cały mecz! 20! Czynienia dobra. Pretor, czytaj twoją wiadomość! Teraz, jak nie zapłacisz, to jesteś kasowany. He pushed B.
Ale dlaczego jesteś taki wulgarny? Coś się nie tak dzieje w tym meczu? Powiedz o tym.
No zaraz coś rozjebie.
Posłucham.
No zobacz, posłucham, Promes sobie pobiegnie.
Ładnie się znalazł na skrzydle.
I mów co tam.
Ostatni raz to jestem na tesie. Kurwa, to jest za to karny! Szmato jebana, wyjdź mi z tego tesa! Się nie da grać, kurwa, pierdolisz mi.
Proszę nie tego kurwa tutaj.
Dobrze, Romek na ratunek. Weź go odciągnij ode mnie, bo nie mogę grać, to jest tak jak na boisku.
Bo się przypierdoli, no.
Weź się tam za Guardiolę, to mój.
To jest tak jak na boisku, musisz ściągnąć go ze mnie, bo sobie kurwa nie radzę. Jesteśmy w grze! No, to pewnie zapomniałeś.
Nie, nie zapomniałem, specjalnie odpalam, bo mi to nie działa dobrze, dlatego nie lubię z tym grać.
Czemu tam takie rzeczy piszą ciebie na czacie? Czemu Kasku Hyper napisał ta kurwa wąsata, Pewor? Albo Filipek jebać wąsa, jak to jest?
<laughs> Co jest
Same sobie tak piszą. Dlaczego Marxi napisał, ale stulpysk z cover?
No bo delay, bo jest temat z delayem.
Tak? Kolejny karok, subskrybent, jebać wąsatego nie odpalaj.
Jebać wąsatego, nie odpalaj delaya. Obite za BS.
Ruszył klimatyzator trzeba! I ja pierdolę jak wieje!
Tak, ruszy się, nogą ruszył, wiesz?
Nie pchaj się, no.
<laughs> Kurwa, ja dostałem.
Ej, czemu? No głupi chuju pierdolonym, zjebie, kurwa, degeneracie. Z Białego Stoku.
Dobrze tam.
Nie miałem hełmu, mi podbiło celownik.
No i gitara, no leci.
Jak strzelam w plecy.
4 na 1. On też nie miał hełmu.
I don't have a smoke for B, by the way. Gonna smoke.
Nice. Jeszcze?
Oh shit. Smoke
Jeszcze masz, Paweł, zbejtowany.
On jest mój, on jest mój.
Not out, I have the shell.
Oh, you have a gun.
Kurwa!
Okay.
Fall back.
Jednego mi daj, no!
<laughs> Ale się rozkręcam.
Last. Could have been in dark.
Can't be the smoke on timing. Okay.
Nie ma go. On jest.
Zabiłem go na gali.
Can be short behind long, I guess.
Ej, się kochany!
Fucking nice round, Pago.
You scared me, purple in middle.
Pawełku.
I smoke.
Ja na ślepo lepiej gram niż kurwa.
Twoje patrz, no.
No to za kurwy syn! Przepraszam! Wymknąłem się.
Nie puszujcie dalej, please, teraz.
Dobra.
Zajmijmy się długo w drugie tempo. Schowajcie się teraz, nie róbcie nic.
Kurwa, nie ograniczaj mnie, bo bym go zajebał.
Ale przecież grasz tam sam z Diglem, no.
Ale mam typa na widelcu, no. I tylko słyszę, nie, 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 już się kurwa nie mogę skupić na strzelaniu,
No bo, no dobra, no to zagrajmy sami po prostu, no.
Możecie cofnąć na długo jeszcze, czy nie?
Tak, idę.
Mamy eko, no trzeba zaryzykować co z tego digla, jak mam szansę, to pikuję, no ja pierdolę, nie?
Flash na długo, na dobre.
Dobra, nic nie stało sobie.
Mógł skrócić, a
No ale pierdoli i pierdoli, no cały mecz.
Ja zostałem w tej gali.
Chciał dobrze.
Nie wiem, ty. Przodem sam zginąłeś, kurde, masz pretensje, że próbuję teamowo grać, ty.
Chodźcie, jestem na to.
No nie, no ale się przepieprzasz, do prawa, do prawo.
Chodźcie tam do góry. Czekam na mnie.
Na krótko.
Jest. Twoja, jedziemy z nimi,
Pago twoje, pago twoje.
Saju, uważaj teraz.
musimy. Twoje MTZ.
Łatwo.
Ja wybił to.
Nice.
Nie! Kurwa!
Nie ma. Nie ma.
Mamy to?
Nie ma!
Epic save Mateo Dupa ratuje drużynę przed porażką.
Kurwa! Jeszcze Saju mi rozwalił!
Jedźcie,
Rozjebał cię, nie rozwalił.
Pago! Brama! Pago, brama! Nie.
Nice.
Saju poszedł!
Nie.
Nie bramka?
Nie.
Nie ma.
Nie!
Nie!
Dobrze, super Saju, pięknie.
Co za... Ja pierdzielę, jak? Nie wierzę!
Pięknie, Saju.
Tylko problem.
O, no, nie no, cover!
Sorry, bo ja pierniczę.
Kurwa!
Sorry.
Ty kurwa, wąsa...
Chodź!
Co?
Co?
No to nieźle.
Kto to powiedział?
To już...
To są jakieś bindy zjebane.
Jak?
Gdzie jest Tomek?
Nie, to ja puściłem, przepraszam.
Ty?
Patrzę.
Mogę na drzwi kolejne.
Co?
Od noga jeden.
Dasz mi flesza, Welkę?
Dopalam Elkę.
Nie mam.
Ja mam, daję.
Poproszę. Zajebisty był flash, aż bym konia zwalił do tego flasha.
Pisnąłem.
Masz, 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 masz.
Nie!
O, podbiłem.
Jest!
Dobrze, Pago, twoja pusta jest, Mateusz!
Pakieta, sam na sam! Sam na sam, pakieta!
Pusta!
Mateuszek Pągowski!
Jest!
Rucha przeciwników! Co za sytuacja!
Dobrze.
Nie, no kurczę!
Super.
Pięknie.
Mateo?
Ale jak poszedł, zobacz.
Jak zabrał? Nie wierzę, że Mateo strzela gole. Nie no, jak?
O.
Jak Messi.
Pięknie, Mateusz.